W przypadku starań naturalnych, jeżeli para jest całkowicie płodna, zdrowa, odsetek ciąż uzyskiwanych na jeden cykl starań to jest około dwadzieścia trzy procent. Czyli możemy powiedzieć, że tylko u niecałej jednej czwartej kobiet starających się zdrowych uzyskamy ciążę. W pozostałych przypadkach, mimo tego, że będzie owulacja i prawdopodobnie będzie zapłodnienie komórki jajowej, ciąży nie będzie lub będzie przez chwilę. Stąd przy naturalnych staraniach uważamy, że odsetek implantacji jest około dwudziestu trzech procent. W przypadku zapłodnienia pozaustrojowego odsetek implantacji w dobrych ośrodkach dochodzi nawet do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent. Odsetek implantacji mówi o tym, ile procent zarodków podanych przyjmie się i się dalej rozwinie. A więc możemy powiedzieć, że w przypadku zapłodnienia pozaustrojowego, kiedy mamy już te dobre zarodki, zdecydowanie częściej one się przyjmują i rozwijają niż w staraniach naturalnych.